Baśnie Andersena. Czerwone buciki. Była sobie raz mała dziewczynka, bardzo ładna i delikatna, ale latem musiała biegać boso, bo była tak biedna, a zimą nosiła wielkie drewniane buty, które sprawiały, że jej drobne stopy robiły się zupełnie czerwone i wyglądało to bardzo niebezpiecznie. W środku wioski mieszkała stara szewcowa. Siedziała i zszywała, jak tylko potrafiła, małą parę trzewików z czerwonych skrawków materiału. Były bardzo niezdarne, ale jej gest był pełen dobroci. Przeznaczyła je dla małej dziewczynki, którą nazywano Karen. W dniu, w którym pochowano jej matkę, Karen dostała czerwone trzewiki i założyła je po raz pierwszy. Oczywiście nie były odpowiednie na żałobę, ale nie miała innych, więc w nich, z bosymi stopami, podążyła za ubogą trumną wykonaną ze słomy. Nagle podjechała duża, stara kareta, a w niej siedziała dostojna starsza pani. Spojrzała na dziewczynkę, poczuła do niej litość i powiedziała do pastora: dajcie mi tę dziewczynkę, zaopiekuję się nią. Karen uwierzyła, że wszystko to wydarzyło się dzięki czerwonym trzewikom, ale starsza pani uznała je za straszne i kazała je spalić. Za to Karen została pięknie i schludnie ubrana. Musiała nauczyć się czytać i szyć. Ludzie mówili, że to miła dziewczynka, ale lustro szeptało: jesteś czymś więcej niż miła, jesteś piękna. Pewnego dnia królowa przejeżdżała przez kraj ze swoją małą córką. Córka ta była księżniczką, a wszyscy zbierali się przed zamkiem, by ją zobaczyć. Wśród tłumu była również Karen. Mała księżniczka stała w oknie, ubrana w piękną białą suknię, pozwalając się podziwiać. Nie miała ani długiego trenu, ani złotej korony, ale na jej stopach lśniły wspaniałe, czerwone trzewiki ze skóry marokańskiej. Były one o wiele piękniejsze niż te, które zrobiła dla Karen stara szewcowa. Nic na świecie nie może się równać z czerwonymi trzewikami. Karen była już wystarczająco duża, by przystąpić do bierzmowania. Dostała nowe ubrania, a także miała otrzymać nowe buty. Bogaty szewc w mieście zmierzył jej drobną stopę. W jego warsztacie stały szklane gabloty pełne eleganckich trzewików i lśniących butów. Wszystko wyglądało zachwycająco, ale starsza pani nie widziała dobrze, więc nie czerpała z tego radości. Wśród butów stała para czerwonych trzewików, dokładnie takich, jakie nosiła księżniczka. Jakie były piękne. Szewc powiedział, że zostały wykonane dla córki hrabiego, ale jej nie pasowały.
To musi być lakierowana skóra, powiedziała starsza pani. Tak pięknie lśnią. Tak lśnią, powiedziała Karen. Buty idealnie pasowały i zostały kupione, ale starsza pani nie wiedziała, że są czerwone, bo nigdy by na to nie pozwoliła. I tak Karen poszła do bierzmowania w czerwonych trzewikach. Wszyscy patrzyli na jej stopy, a kiedy przekroczyła drzwi prezbiterium i stanęła na posadzce kościoła, wydało jej się, że stare rzeźby na nagrobkach, portrety dawnych pastorów i ich żon z sztywnymi kryzami i długimi czarnymi sukniami utkwiły w niej swoje oczy. Myślała tylko o trzewikach, gdy pastor położył rękę na jej głowie i mówił o świętym chrzcie, przymierzu z Bogiem i dorosłości chrześcijańskiej. Organy grały podniośle, dziecięce głosy śpiewały, starzy dyrygenci chóru śpiewali. Ale Karen myślała tylko o swoich czerwonych trzewikach. Po południu starsza pani dowiedziała się od wszystkich, że buty były czerwone. Powiedziała, że Karen postąpiła bardzo źle, że to nie było wcale stosowne i że odtąd zawsze powinna chodzić do kościoła tylko w czarnych butach, nawet gdy dorośnie. Następnej niedzieli odbywała się komunia. Karen spojrzała na czarne buty, potem na czerwone, spojrzała na nie ponownie i założyła czerwone trzewiki. Słońce świeciło cudownie. Karen i starsza pani szły ścieżką wśród pól pszenicy. Było tam dość pyliście. Przed kościołem stał stary żołnierz z drewnianą kulą i niezwykle długą brodą, bardziej czerwoną niż białą. Ukłonił się do ziemi i zapytał starszą panią, czy może jej oczyścić buty z kurzu. Karen wyciągnęła nóżkę. Ach, jakie piękne trzewiki do tańca, powiedział żołnierz. Trzymaj się mocno, kiedy będziesz tańczyć. I dotknął dłonią ich podeszew. Starsza pani dała żołnierzowi jałmużnę i weszła do kościoła z Karen. Wszyscy ludzie w kościele patrzyli na czerwone trzewiki Karen. Wszystkie obrazy w kościele zdawały się na nie spoglądać. Kiedy Karen uklękła przed ołtarzem i podniosła kielich do ust, myślała tylko o czerwonych trzewikach, które zdawały się wirować w winie. Zapomniała śpiewać psalm, zapomniała modlić się Ojcze Nasz. Po nabożeństwie wszyscy wyszli z kościoła. Starsza pani wsiadła do karety. Karen podniosła nogę, by za nią wejść, kiedy stary żołnierz powiedział: spójrz, jakie piękne trzewiki do tańca. Karen nie mogła się powstrzymać przed wykonaniem kilku kroków tanecznych. Ale gdy tylko zaczęła, jej nogi nie mogły się zatrzymać, jakby trzewiki miały nad nimi władzę.
Zatańczyła dookoła kościoła, nie mogąc przestać. Woźnica musiał pobiec za nią, złapać ją i wciągnąć do karety. Jednak jej nogi wciąż tańczyły, aż nadepnęła boleśnie na starszą panią. W końcu zdjęła buty, dopiero wtedy jej nogi zaznały spokoju. Trzewiki zostały zamknięte w szafie, ale Karen nie mogła przestać na nie patrzeć. Kiedy chciała zatańczyć w prawo, buty prowadziły ją w lewo, a gdy próbowała iść do przodu, trzewiki cofały ją, sprowadzając po schodach, na ulicę i poza bramę miasta. Tańczyła i była zmuszona tańczyć prosto w ponury las. Nagle między drzewami rozbłysło światło i wydawało jej się, że to księżyc, bo widziała twarz. Ale to był stary żołnierz z czerwoną brodą. Siedział tam, kiwał głową i mówił: spójrz, jakie piękne trzewiki do tańca. Karen ogarnął straszliwy lęk i chciała zdjąć czerwone trzewiki, ale trzymały się mocno. Zaczęła ściągać pończochy, lecz buty zdawały się zrastać z jej stopami. I tak tańczyła. Musiała tańczyć przez pola i łąki, w deszczu i słońcu, nocą i dniem, ale noc była najstraszniejsza. Przetańczyła przez cmentarz, lecz umarli nie tańczyli, mieli ważniejsze rzeczy do zrobienia. Próbowała usiąść na grobie biedaka, gdzie rosła gorzka wrotycz, ale nie znalazła ani spokoju, ani wytchnienia. Kiedy w tańcu zbliżyła się do otwartych drzwi kościoła, zobaczyła anioła stojącego w progu. Miał na sobie długie białe szaty, jego skrzydła sięgały od ramion aż do ziemi. Jego oblicze było surowe i poważne. W dłoni trzymał szeroki, błyszczący miecz. Tańczyć będziesz, powiedział anioł. Tańczyć w swoich czerwonych trzewikach, aż staniesz się blada i zimna, aż twoja skóra wyschnie i będziesz tylko szkieletem. Tańczyć będziesz od drzwi do drzwi, a gdzie żyją dumne, próżne dzieci, tam zapukasz, aby cię usłyszały i zadrżały. Tańczyć będziesz. Zlituj się, zawołała Karen, ale nie usłyszała odpowiedzi, bo buty poniosły ją przez bramę, przez pola, drogi i mosty, zmuszając do nieustannego tańca. Pewnego ranka przetańczyła obok drzwi, które dobrze znała. Ze środka dochodził dźwięk psalmu, a przez próg wynoszono trumnę przyozdobioną kwiatami. Wtedy zrozumiała, że starsza pani umarła, została opuszczona przez wszystkich i potępiona przez anioła Boga. Nie mogła przestać tańczyć, nawet gdy noc otaczała ją ciemnością.
Trzewiki pchały ją przez krzewy i kamienie, jej ciało było rozdarte do krwi. Tańczyła przez wrzosowiska, aż dotarła do małego domku. Wiedziała, kto tam mieszkał. Kto? Zapukała palcami w okno i powiedziała: wyjdź, wyjdź, nie mogę wejść, bo muszę tańczyć. A kat odpowiedział: czy wiesz, kim jestem? Ścinam głowy złym ludziom, a moja siekiera już dźwięczy. Nie ścinaj mojej głowy, błagała Karen. Wtedy nie będę mogła pokutować za moje grzechy, ale odetnij moje stopy w czerwonych trzewikach. Wtedy wyznała wszystkie swoje grzechy, a kat odciął jej stopy wraz z trzewikami. Ale buty wciąż tańczyły, zabierając małe odcięte stópki przez pola i w głąb ciemnego lasu. Kat wyrzeźbił dla niej małe drewniane stopy i dał jej kulę. Nauczył ją psalmu, który śpiewają wszyscy pokutnicy. Karen pocałowała dłoń, która dzierżyła topór, i ruszyła przez wrzosowiska. Teraz już wystarczająco odpokutowałam za czerwone trzewiki, powiedziała. Teraz pójdę do kościoła, by ludzie mnie zobaczyli. Pośpieszyła w stronę drzwi kościoła, ale przed nią zatańczyły czerwone trzewiki. Przestraszyła się, zawróciła i jeszcze głębiej żałowała swoich grzechów. Udała się do plebanii i błagała, by ją przyjęto na służbę. Będę bardzo pracowita, powiedziała. Zrobię wszystko, co w mojej mocy. Nie chcę pieniędzy, pragnę tylko mieć dom i przebywać wśród dobrych ludzi. Żona pastora ulitowała się nad nią i przyjęła ją na służbę. Karen pracowała sumiennie i z pokorą. Każdego wieczoru siedziała w ciszy, słuchając, jak pastor czyta Biblię. Dzieci bardzo ją lubiły, ale gdy rozmawiały o sukniach i pięknie, Karen tylko kręciła głową. W następną niedzielę cała rodzina wybierała się do kościoła. Zapytali Karen, czy pójdzie z nimi. Spojrzała ze smutkiem na swoje kule, a w jej oczach pojawiły się łzy. Rodzina poszła słuchać Słowa Bożego, a ona zamknęła się w swojej małej izdebce. Było tam miejsce tylko na łóżko i krzesło. Usiadła z książką modlitewną i zaczęła czytać z głęboką pobożnością. Wiatr przyniósł do jej uszu dźwięki organów z kościoła. Podniosła zapłakaną twarz do góry i powiedziała: Boże, pomóż mi. Słońce rozjaśniło izbę, a przed nią stanął anioł Boży, ten sam, którego widziała tamtej nocy w drzwiach kościoła.
Ale już nie trzymał miecza. W rękach miał piękną zieloną gałązkę pełną róż. Dotknął sufitu gałązką. Sufit wzrósł wysoko, a w miejscu dotknięcia zabłysła złota gwiazda. Ściany się rozszerzyły i Karen ujrzała kościelne organy, obrazy dawnych pastorów i ich żon. Cała świątynia przyszła do jej izdebki, albo to ona znalazła się w kościele. Usiadła w ławce z rodziną pastora, a gdy skończono śpiewać psalm, wszyscy spojrzeli na nią i powiedzieli: dobrze, że przyszłaś. To przez miłosierdzie, wyszeptała Karen. Organy zabrzmiały potężnie, a dziecięce głosy w chórze śpiewały tak słodko i łagodnie. Słońce wpadało przez okno, otulając Karen ciepłem pokojem i radością. Jej serce nie wytrzymało. Jej dusza uniosła się w blasku słońca do Boga. I tam nikt już nie pytał o czerwone buciki.